Cześć, cześć, siemano drodzy gracze, witam was niezmiernie serdecznie w trzecim odcinku z serii Zagrajmy sobie Alan Wake, e, wersja remastered, zremasterowaną. Gramy sobie na konsoli Xbox One i wyruszyliśmy w tą niesamowitą, dynamiczną, jakże e, przerażającą podróż. E, w ostatnim odcinku mieliśmy do czynienia z, ze sceną, gdzie Alan Wake z, ze swoją żoną e, udał się na, promem na wyspę, podjechali samochodem na wyspę do takiej chaty e, drewnianej, e, gdzie mieli sobie odpocząć, e, odreagować trudy życia codziennego i e, kryzys weny pisarskiej Alana. E, no i niestety doszło do, mm, do tragicznych wydarzeń. Tam oczywiście e, Alan uruchomił zasilanie, ten domek z, e, zaczęli sobie przygotowywać na pobyt, ale pokłócili się i y, Alan musiał chwilę y, jakby odreagować, wybiegł z domku i żona została przez kogoś, zdaje się, porwana i zabita, y, utopi, utopiona została. Y, następnie tutaj Alan y, przez las zaczął y, ruszać. Y, przez tartak do stacji benzynowej, jak widzicie, musimy dotrzeć, bo też zdarzył mu się wypadek samochodowy, rozbił samochód i samochód spadł w przepaść w, ze skał. Także naprawdę tutaj dużo się działo i mm, takie no też szokujące i złe wydarzenia miały miejsce. Pobieramy sobie bat- y, amunicję i mamy też baterię. dwadzieścia baterii, maksymalna ilość. Tutaj mamy też do czynienia, jak słyszycie, z oprawcą, który nas podgaduje tutaj cały czas. Przedzieramy się przez tartak, żeby dotrzeć do stacji benzynowej, jak już wspominałem. Także tutaj sobie pomału, pomału oczywiście e, sprawdzamy co i raz zakamarki różne, e, żeby moi drodzy, żeby moi drodzy tutaj e, nie pominąć w miarę możliwości żadnych znajdziek. Od połowy tabeli mamy siedem stron maszynopisu, sześć termosów z kawą, dwie, dwa, dwa programy radiowe, jeden program telewizyjny i jedną na dwanaście piramid z puszek odnaleźliśmy. Także rozglądamy się czujnie za każdym, na każdym roku, pod każdy kamień zaglądamy. Ale te wyciągi takie, którymi są bele drewniane wiezione, też wyglądają dosyć tak przerażająco, zwłaszcza w tej scenerii leśnej. Dobrze.
Pomalutku ruszamy sobie dalej, już dużo tego było wstępu. Ale oczywiście wiadomo, wszystko chcę wam przedstawić na bieżąco, żebyście wiedzieli, co się w grze dzieje. Proszę bardzo, wychodzi na nas tutaj bandzior z siekierą, drwal. I... Dobra. Jakoś sobie radzimy. Dużo mamy tych przeciwników. Dobra, leży. Leży, leży, leży. Spróbujmy sobie uzupełnić amunicję. O kurde. Ajajajaj. Szybko, szybko, szybko. Przeładuj. Dobra. Dwóch leży. Musimy się wycofać. Patrzcie, jakie zakrzywienie. Co to jest? Jest, w końcu padł. W końcu padł. I jak słychać po muzyce, zagrożenie.
Stucky's body vanished, leaving behind a lifetime of nightmares to come, assuming I'd reach the lights at the gas station alive.
Dobra, amunicję mamy uzupełnioną. Jeszcze przeładujmy. Mamy komplet amunicji, możemy ruszać śmiało dalej. Mamy też strzelbę. Przeładujmy sobie, żeby mieć przygotowane uzbrojenie do walki. Fajnie tutaj mieć te zasoby amunicji yy, i mieliśmy właśnie możliwość dobrze ostrzelić wszystkich przeciwników. Zdaje się, że to miejsce już będzie bezpieczne, przynajmniej na ten moment. O, jest termosik z kawą. Tutaj przy koparce ktoś dla nas zostawił. Cyk, zbieramy. Mamy, zdaje się, jakąś prądnicę, czy też maszynę do rąbania drewna, do cięcia pni. No i co tutaj więcej? Mhm.
Dobrze. Otwieramy bramę i ruszamy dalej. Fajny jest ten motyw, że możemy sobie cały czas drogę oświetlać, bardzo przydatny. Wow, docieramy do stacji benzynowej.
I recognized the parade float I had seen in Bright Falls when I first arrived with Alice.
Zapisujemy sobie zrzut ekranu moim zwyczajem. Coś tam połyskuje w ciemności, będzie znajdźka na pewno. Na ten moment nie wiem, czy tutaj czegoś nie mamy. W każdy zakamarek staramy się zaglądać, żeby tylko móc tutaj wrócić. Ok, udało się. Jest ogrodzenie, ale ogrodzenie bez żadnej dziury, bez żadnej wyrwy, przerwy.
After the insanity I had just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting.
Zdrowie mamy zregenerowane na szczęście.
At least for a moment, the sane world reasserted itself.
Co to jest? Ok, strona maszynopisu. Kolejna, ósma zdaje się. <clears throat> Jeszcze tam było coś w oddali. Termosik kolejny z kawą, świetnie. Sprawdźmy, czy tutaj w tej gęstwinie leśnej nic więcej na nas nie czeka. Mamy mgłę. Ależ tam, ależ to jest klimat. E, też. O kurde, znów jakiś... E, to wielu ich jest. Proszę bardzo. Dobra. Jeden strzał i leży, proszę bardzo. <clears throat> Kolejny zrzut ekranu. Możemy sobie też skontrolować, moi drodzy, status statystyk. Strony maszynopisu i termosy z kawą po osiem. I to jest to, co głównie tutaj <clears throat> w ostatnim czasie wzrosło nam ilość.
I had to get inside the gas station to find a phone to call for help.
The Deer Fest had been two weeks away when we arrived. If the day count on the banner was right, I was missing a whole week between the night we got here and now. The garage was a mess. It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight.
Trzeba przyznać, że ze wypowiedzi Alana Wake'a to brzmią tak jak sekwencje treści z książki.
Outside there's only darkness. Outside the cabin, outside the store, there's only darkness. I can feel
Takie pod kątem literackim właśnie opisy.
the perfume in the
Możemy coś tutaj przeczytać.
fix up. I'll bring her back. The story will come.
Gdzie tutaj jest ten...
Why stop? She's lost.
Jedną ze znajdziek są też programy telewizyjne. Aha, to możemy sobie poczytać. Doroczny festiwal Deerfest. Nieźle. Jest telefonik, yy, czyli to, co tak naprawdę mieliśmy zrobić. Mhm. Zadzwonić yy, po ratunek. Także prawdopodobnie yy, to jest miejsce i, i czas, żeby wreszcie zrealizować nasz cel.
Bright Falls Sheriff Station.
Okej, wezwaliśmy policję i przyjechała do nas e, pani z policji.
Oh, thank God, Sheriff.
Sheriff Sarah Breaker, you are...
Ale oczywiście
I'm Alan Wake, but listen, I was in a car crash. My wife, Alice, she's missing.
Calm down, Mister
zaginęła, okej.
We were staying in a cabin on the island, on Cauldron Lake.
There's no island on Cauldron Lake, not since the big eruption in the seventies.
Please, I can take you there, okay?
You look like you've taken a pretty bad knock to the head. Are you okay?
Listen.
We'll figure this out. Please get in the car. We'll swing by the lake and then we'll go to the station, okay? Mister Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this place?
I realized I couldn't tell her what had happened in the forest. She wouldn't have believed me. And then she wouldn't have helped me with Alice.
Kurde, czyli y, okazuje się, że żadnej wyspy nie ma w ogóle. To jest jakieś jedno wielkie nieporozumienie, złudzenie.
Patrzcie. I faktycznie jest zejście tutaj do jeziora, ale bram, wyspy żadnej nie ma.
Tiptoes to my room every night, just to sprinkle stardust and to whisper.
Koniec odcinka pierwszego. Od, y, epizodu. Dobra, możemy sobie chyba pominąć.
Previously on Alan Wake. I came to Bright Falls with my wife, Alice.
Thank you for coming here with me. I thought maybe you could write here.
I don't want to hear it. God damn it, Alice!
Now, she's missing.
Alice? Alice?
I woke up behind the wheel of a crashed car.
Someone there?
I'm missing a week. I was attacked by shadowy men straight from a nightmare. The sheriff took me to the lake Alice and I had stayed at, but the cabin had disappeared.
Honey, I'm home.
Back here, sweetie. How was it?
Okej, mamy przeniesienie trzy lata wstecz jeszcze od naszych
Worst weather I've ever seen.
You should put some coffee on.
wydarzeń.
It'll warm you up.
Coffee's on.
Great, thanks. I'll need it if I'm gonna finish this by tomorrow. Oh, hey, I just finished those cover mock-ups.
Mamy termosik z kawą.
They're on your desk. Tell me what you think.
No kidding. I didn't think you'd get them done this quickly.
On occasion, I can perform all sorts of miracles, my dear.
Oh, really?
Well, you seemed to think so last night.
Alan Wake, proszę bardzo, jego książki wszystkie. Pięć książek. Mamy też, zwróćcie uwagę, tutaj jakąś statuetkę, zdaje się, z dwoma złotymi pistoletami. Sporo książek na... Kod Q R na ścianie. Mamy stronę maszynopisu też do kolekcji.
Też fajne takie foto, fotozdjęcia, fotoobrazy, przepraszam, fotoobrazy z fragmentów miasta. Trzy, trzy sekcje. Bardzo ładnie to wygląda. Czyli z tego wniosek, że żona Alana Wake'a jest architektem, bo zwróćcie że uwagę, że ona coś tutaj projektuje, rysuje na takim podświetlanym stole, blacie. Tutaj mamy też jakieś zdjęcia. Ciekawe, czyje to są zdjęcia, może któregoś z twórców gry albo bohatera, na którym e, wzorowane były e, jakieś motywy, czy też postacie z gry. Mamy jakieś pudło na środku jak, e, pokoju. <clears throat> Ależ klimatyczne mieszkanie mają państwo Wake. E, sprawdźmy, jak tam nasza kawa w każdym razie. Jeszcze jest jakaś karteczka na, na lodówce. Sprawdźmy, czy coś tutaj da się wykonać z nią. Nie. Dobra. Z kawą też się nie da nic zrobić. Obejrzyj makiety okładki. To będzie w drugim pokoju. Zapewne. Okej, tutaj.
These look really good.
Oh, sure, until Barry gets his hands on them. Which, by the way, will happen over my dead body. The last time was the last time. Oh, and speaking of Barry, he called.
O kurde, światło wysz... ten.
Alan, please check the fuse box.
I'm right here. I'm on it, honey.
Please hurry.
Wystraszyła się żona e, tutaj Alana Wake'a z racji awarii prądu.
Honey, it's a power outage. I I've got the flashlight.
Okay. Hi.
You okay?
I'm sorry. I just...
Poświecimy jej prosto w oczy.
It just worries me.
Wcale się nie zasłania, nie razimy jej w oczy.
Don't worry. We'll just break out the candles.
Oczywiście.
I know it's stupid, but it's just...
W takich sytuacjach
Especially when I'm not prepared for it, you know? It gets to me.
I love you.
Tell me a story, writer.
Okay. <clears throat> I used to have these nightmares when I was a kid. The dark really spooked me, too. When it got really bad, my mom gave me this old light switch. She called it the clicker.
The clicker, huh?
Yeah. If I ever got scared of the dark, I could just flip the switch and a magic light would scare the monster.
też tutaj Alan opowiada historię, kiedy w dzieciństwie bał się ciemności.
Oh, sure.
Here it is.
Alan.
Maybe it'll help you too.
<laughs> Yeah, nice story, writer boy. You made that up right now, didn't you?
No, no. <laughs> Seriously.
Takie sentymentalne pamiątki rodzinne i wspominki.
I love you, even if you are a liar.
Też miła, miła kwestia poruszona w fabule.
Thanks for this.
Hmm. How do you feel, Mister Wake? Any nausea, disorientation, anything like that? Mister Wake, how are you feeling?
I'm okay. My head's fine. I had to lie about my headache and memory loss. He'd send me to a hospital for tests. I couldn't leave without Alice.
Mm, very well. Um, I don't think you have a concussion, but you've obviously been through quite a shock. You should take it easy for a couple of days.
Thanks.
Well then, Mister Wake, we're done here. If the pain gets any worse or you experience any symptoms, you should come see me.
Okej, wróciliśmy do bieżących wydarzeń, gdzie po sytuacji
But I'll let you get on with it. Sarah, uh, Sheriff Breaker is waiting for you.
na stacji benzynowej policjantka zabrała Alana ze sobą i tutaj odwiedził lekarza.
She's very good at her job. Locate your wife in no time.
Doc Nelson was the image of a small-town doctor. Sheriff Breaker had called him to the station to take a look at the cut in my head.
Dokładnie. Pani szeryf zabrała tutaj Alana do klasycznego, takiego typowego lekarza z małych miasteczek. Chyba jesteśmy notabene na komisariacie, zwróćcie uwagę, co widać tutaj na ścianie, gwiazdę policyjną.
I believe you'll find the sheriff in her office. Uh, just go down the corridor.
I'm sorry I had to cut your morning fishing short for this, Doc.
Oh, she's a beauty, ain't she? Not the biggest I ever I believe that coming from an old fisherman like me, but she's right up there.
Leży złowiona rybka tutaj na stole.
Now, she's a largemouth bass, which is what you're after if you prefer a lure. Now, if you want either trout or salmon, on the other hand, then it's fly fishing for you.
Mamy też wóz policyjny, taki duży wóz szeryfa.
You're good to go, Mister Wake. Sarah's probably waiting for a chance to talk to you.
Dobrze, mamy porozmawiać z Sarą. Oczywiście idziemy. Już idziemy w takim razie.
The sheriff wanted to see you in her office.
Dobrze, dobrze, już nie zawracamy głowy panu doktorowi. Możemy przeczytać coś tutaj. Okej, osoby zaginione.
Seems to be fine. I don't have the luxury.
Patrzcie, ilu mężczyzn, głównie, głównie mężczyźni i kotek jeszcze.
Have a nice day.
Jest i Kicio, kocio Kicio, który zaginął.
Come in, Mister Wake. Your phone's on the desk.
Okej, tutaj mamy panią szeryf.
The battery was dead. It's charged now.
Jeszcze sobie popatrzmy, mamy karetkę tutaj też za e, ambulans. Są i bezpieczniki. I to otwarta skrzynka na komisariacie.
Your phone, Mister Wake?
Okej, nasz telefon komórkowy, to znaczy Alana.
Have you started looking for my wife yet?
My men are already on it. Now, can you tell me what happened?
I'm not sure. I can't remember. We were arguing. I walked out of the cabin.
The cabin on Cauldron Lake? How did you end up at Stucky's gas station?
I wanted to tell her what had happened last night, but I couldn't. She'd lock me up. Excuse me. I need to take this. Hello?
Alan, please help me.
Alice?
Stop talking to the law. You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again.
Who is this?
Porywacz.
Go to the back lot. There's a hole in the fence on the left. Look inside the junker. I left a little something there to convince you we're all on the same page here. After you ditch the cops, you're gonna meet me in Elderwood National Park. There's a spot called Lover's Peak. Midnight. Don't do nothing stupid, pal. We're watching you.
Mister Wake, can I help you with anything?
Porywacz.
I need to get some air. The sheriff said I could go out back.
Of course, Mister Wake. You can get there through the cell corridor. Just don't mind Walter in there. He's one of our regulars.
I thought he'd quit drinking for good.
Są cele dla e, zamkniętych.
The early morning light hurt my eyes and made my head ache. The man on the phone had said, go through the fence on the left. The caller had told me to find a hole in the fence behind the police station. There was something for me in an abandoned car.
Kopniemy sobie oczywiście deseczki. Mamy stronę maszynopisu, proszę bardzo, kolejna trafia do naszej kolekcji.
Alice's driver's license had been placed on the front seat. The caller meant business. Barry?
Ow! Ow! Thank God! Where the hell have you been? I've been trying to reach you for a week, you and Alice. Oh, I've been worried sick. I flew out yesterday. I'm here, here in Bright Falls.
Barry, listen to me. I'm at the sheriff's station. Come and get me. I can't talk now.
Al, what the hell is going
I had to get the sheriff to let me go. I needed to get to Elderwood National Park to meet Alice's kidnappers.
Okej, musimy wyjść z posterunku. Tylko jak teraz wrócić? Mamy tutaj płotek, yy, który jakoś musimy z powrotem, zdaje się, prze-, przeskoczyć, a nie możemy. Okej, udało się. <clears throat>
A writer is a light that reveals the world of his story from darkness, shapes it from nothingness, the way a sculptor carves a statue from a block of granite.
Marvelous, Sarah. I just wanted to settle all the damage the Anderson brothers might have inadvertently caused on their...
Are you feeling any better, Mister Wake?
I'd like to leave. Am I free to go?
Well, we still need to talk about...
Am I under arrest?
No, of course not. But I need to know where you'll be staying so I can get in touch with you.
I'd avoid the motel. The Majestic is known for its roaches. The cabins at Elderwood are pretty nice, though.
That sounds perfect.
I'm Doctor Emil Hartman. I'd like to invite you to stay at Cauldron Lake Lodge.
Did you talk to my wife?
I had the pleasure of discussing your situation with her on several occasions.
Did you set something up with her?
I invited her here. My clinic is a place where...
Hey!
O kurde, uderzył lekarza.
Take it easy.
Hey, nobody move. Get your hands off of my client.
Who are you?
I'm Barry Wheeler, his agent. If you have business with Mister Wake, you talk to me. You yokels won't know what hit you once I sic my lawyers on your asses.
No harm done, Sarah. I'm all right. I don't want to press charges. Mister Wake, my offer still stands.
Get me out of here.
What the hell was that about, Al? We don't need a replay of that thing with the paparazzi. I thought they were gonna lock you up.
I had to talk to someone. What an airhead.
No i tutaj agent, y, menedżer Alana wkroczył do akcji,
Jeez, Mister takes a swing at everybody. This is not her fault. She's a very nice girl and, more importantly, a fan.
żeby opuścić w końcu, y, pomóc opuścić y, Alanowi ten posterunek policji.
She even has a fan site dedicated to you.
Mamy tutaj, patrzcie, szkielet mamuta z potężnymi rogami, szkielet, y, przepraszam, figurę też niedźwiedzia.
Seriously, Al, what you were saying in the car, just listen to yourself. What, you shot a guy and his body just disappeared?
Dobrze, moi drodzy, na ten moment zakończmy sobie odcinek, bo też tutaj sporo się działo. Wizyta na posterunku jak najbardziej i, i pozostałe wydarzenia jeszcze na stacji benzynowej, e, ucieczka. Także serdecznie i pięknie dziękuję Wam, moi drodzy, za uwagę, za wszelkie wsparcie, zaangażowanie i czas, który poświęcacie na oglądanie materiałów, które z wielką przyjemnością dla Was realizuję. I sam się oczywiście też przy tym świetnie bawię. Także trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego dla Was i mega frajdy oczywiście z grania. Trzymajcie się ciepło, na razie. Hej, cześć, pa!